Rzeka wzbiera, podnosi się i z gęstwiny przy tej rzece wychodzi lew i napada na wiecznie zielone pastwiska, na siedlisko mocarza. Ale jest ktoś silniejszy od lwa, ten, który przepłoszy go stamtąd. Bo któż może się równać z Bogiem? Kto mu dorówna? Kto mu wyznaczy termin rozprawy? Kto może mu się postawić? Jaki pasterz? Takie słowa kieruje Jeremiasz do Edomu i posługuje się metaforą wzbierającego Jordanu, co ja interpretowałbym jako takie właśnie charakterystyczne dla tego okresu zawirowania polityczne, militarne. Wezbranie Jordanu jest czymś, przed czym przestrzega prorok, także prorok Izajasz Izraela, że jeżeli przy spokojnym marszu się zmęczyłeś, to co zrobisz, gdy będziesz musiał biec z końmi? A jeżeli w spokojnych czasach byłeś zmęczony, to co zrobisz przy wezbraniu Jordanu? Gdy Babilon podbija kolejne narody, kolejne terytoria, i przy okazji tych niepokojów, tych zawieruch wojennych niektórzy próbują coś zyskać, ale tak jak ten lew właśnie, który napada na dobre, dostatnie siedlisko, ale będą ukarani, bo tak naprawdę Bóg zamierza w tym czasie poruszyć wszystkie trony, wszystkie porządki polityczne i ludzkie, i duchowe. Bardzo ciekawe, że ten czterdziesty dziewiąty i pięćdziesiąty rozdział, które dwa razy mówią to samo, mniej więcej to, co zacytowałem. Dwa razy e, są interpretowane, są w ogóle tłumaczone na dwa różne sposoby. Jedni mówią, e, że to Pan Bóg, tak jak ten lew wypadnie z zarośli przy wezbranym Jordanie, tak, e, tak, tak samo Pan Bóg zaatakuje Edom. E, ale w uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej i w samej Biblii Gdańskiej zwykłej, ale także w King James Version, czyli ta taka najstarsza, najbardziej tradycyjne tłumaczenie angielskojęzyczne, mówią, że przeciwnie, że to ten Edom, te narody będą jak lew, który próbuje sobie złowić łup przy okazji, tak, zawieruchy wojennej, a Pan go skarci, bo nikt, nawet lew, <laughs> nawet pasterz, który w swojej pysze, w zuchwałości próbuje ustawiać pionki na tej szachownicy, nie może się równać z nim. To on rozdaje karty i to on tutaj doprowadzi swoją sprawę do końca. Także bądźmy pełni bojaźni i nie próbujmy się spierać z Bogiem, bo to jest tak, jakby się spierać z, ze wzorem matematycznym. Możemy czasami tych wzorów matematycznych nie rozumieć, ale to nie znaczy, że one <laughs> zawiodą. To nie znaczy, że one nie mają swojej mocy, bo zawsze wyjdą na prawdziwy wynik. Tak samo jest z, ze spieraniem się z Bogiem.